Witam wszystkich. Bierzemy się. Zrobiłem taką próbę i widać klasę kompresorów. Tutaj te wszystkie rurki stalowe, co wychodzą, a tu miedziane. Jeszcze potem zobaczę w tym, ten dobry to jest Electrolux, także te idą do metalu, te idą do miedzi. No. Jeszcze ta grzałeczka. Będę brał chyba Electroluxy. No. Także zabieramy się najpierw za odcinanie tych rurek, ale obetnę je po cichu, nie będę was drażnił szlifierką. Dobra, rurki mamy wycięte. Poniekąd ciężko to tam uchwycić, ale ile było można, tyle się zrobiło. No część miedzi musi zostać niestety. O, już jest tu trochę towaru. Także po kolei, nie pchać się. O, tu będziemy zaraz roz-, roztegowywać. Tylko tu musimy sobie przygotować, który to będzie. Ten, ten. Ale mi par-, marzną palce, kurde. Z dachu zaczyna kapać, bo zamróz był. Co to? Nie tak? Coś nie tak. Co to jest za klucz? Gdzie ja mam te klucze? Może to szóstka? Aż ty. One tak tu wejdą w ten, ten, że ich ciężko wydobyć. Chyba to olejem nasmaruję. O. A szóstka to nie chodzi w to. Co jest? Jaki to klucz? Sześć i pół to ja nie mam. <laughs> No nie. Uff. Momento. Muszę poszukać coś. Tu jest tak, jakieś hydrauliczne sprawy.
Tak. Ten się kręci. Czyli za duży. A ten będzie za mały. O. No. Dobra. Niestety nie mam czasu na pierdoły. Muszę użyć szlifierki. Także wyłączę was na chwilę. No już po ptokach. Wezmę tylko młotek. O. O. Hop. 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 Jednego mamy uwolnionego. O. Dobra, tutaj chlaśniemy. To się i tak później obierze. Co tu się tu ciągnie? Na ręce zgrabiałe. O, dobra, tu. Na razie. A tego tu łobetniemy. Czyli znowu pauza. Dobra, już obcięte. Teraz będziemy wyciągać. Po, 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 po. Ale zimno dzisiaj. Nie wiem, czy u was też. Na Mazowszu było chyba minus trzy czy cztery, ale wilgotność duża, także to jeszcze się odczuwalność zwiększa. A to to wyjdzie elegancko, bo to jest naoliwione. O, o. W każdym wychodziło. Hopa. O. O. Tutki tu.
O. Jeszcze chwilę. No żeż kurde, rozwala mi się tu. Ech, jak to człowiek ma niezgrabne palce w tych rękawiczkach. A jeszcze tu tłuste, wszystko, wszystko się... Dobra, teraz o, zważymy tego jednego. O, tu jeszcze mi spadł jeden kawałek. Zważymy, ile z tego jednego było. A potem zważymy wszystko razem. Pudełko mam odtarowane, także, także tego nie będzie problemu. Nie muszę tarować. Kilo trzysta pięćdziesiąt, a tu jest trzysta pięć, czyli jest kilo czterdzieści pięć. Z jednego tego Electroluxa z tymi rurkami. O. No, plus jeszcze stal. O. O. Jeszcze zobaczymy rureczkę. Już nie będę was tu dręczył szlifierką. Zobaczę pilnikiem. Nie, stalowe. Także to możemy sobie odpuścić. Tamto odpuścić. O, ten mamy zrobiony. To do plasticzku. O. I bierzemy się za drugiego. O. Tutaj wszystkie rurki metalowe, także nie mamy co odzyskiwać. O. Tu tylko będziemy... Tu jakieś ustrojstwo jest dziwne. A tu jeszcze aluminium. Będziemy musieli odzyskać, a to później. E, jakie to są te? E, czy to jest Torx, czy to jest... Zaraz, zaraz, panie. Uff, te ręce śliskie od tych oliwy tu na tym stole. No może pójdzie, zobaczymy. Tak jakby pasował. O, już policaje.
Poszedł, panie, poszedł. Kilka uderzeń, kilka uderzeń tego młotka i pójdzie. Zwykły wkręt tak by nie dał rady. Z udarem to z udarem. O. Cykuś. Aha, to jeszcze. Mm. Mm. Dobra, to już mamy zrobione. Jedziemy z drugim. Hop. O. Tu trzeba obciąć. Tu będzie trochę mniej, bo nie ma tych rurek. Tam dużo te rurki dały. Dobra. Także wyciszam was na chwilkę. Po zabawie. O. Uti. Było mnie wylać tę oliwę na imadło. To by się nasmarowało. O. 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 Tu, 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 tu. Gdzie tutaj jest ten? Jakaś ta żarówka? Panie. Pierwszy raz widzę takie coś. Dobra, tu jeszcze mosiądz będzie. O. Dwa druciki. Tu dwa druciki. O. To to później do mosiądzu wrzucimy. No dobra, idziemy to zważyć. Tu tylko to, nic więcej. Tu będzie jakie pół kilo chyba. Nie więcej. Włączamy wagę.
trzysta. O, panie, osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Nawet, nawet. Myślałem, że będzie mniej. Dobra. Jeszcze drucik? Nie. Gdzie ten drucik? A tu. Dobra. Teraz już wrzucamy do tego. Tylko tu wyjmiemy jeszcze te plast... O, plasticzki te chciałem wyjąć, a to się nie da. Niektóre są tam pozawijane. O. Dobra, kosmetykę będę robił później. To co się da, to się da. To, to, się, to i tak na wadze w tej chwili nie, nie gra roli. To to jest prawdopodobnie metal. Ta. To jest metal. Jedziemy z trzecim. O ty kurde. Ciężki. Sukinkot. I tu znowu będą te śrubki, co trzeba ciąć. No tak. Oj, panie. Znowu muszę was wyłączyć. O. A z tym jeszcze muszę sprawdzić te rurki. Dobra. Tnę te śrubki, bo to nie ma co. One się nie odkręcą. To te same co tamte. No to tak. Już mamy jasność. Te rurki są miedziane w Elektroluxie, także będę brał Elektroluxy. Tu jest kawałek mosiądzu. O. A żeż ty. Wszystko ślizgie. Jak to przytrzymać? O. O. No śruby puściły, a to się nie chce. Nie chce wyjąć. Co to jest? Co jest, panie? Śruby wyszły.
No żeś ty. No i co? Trzeba tutaj coś, dźwignię zrobić jakąś. W którym to miejscu nie chce wyjść. Ta śruba coś się nie chce wyhaczyć. No co jest z nią? Te pozostałe? Te pozostałe wyszły. Ta jedna coś. Kurna z tym wajchem. Co ona tu? Obcięta. Zaraz ją tu. Dobra, jeszcze ją przytnę. Raz. Moment. No już. Jedna gadzina nie chciała się wyjąć. O, byłaś ty. Hops, ops, ops. No, o ty kurde. Dobra. Tniemy koronę. Już. Miseczkę sobie musiałem wytarować, bo to on się tu trochę rozsypuje. O. Już tu trochę poleciało. Tu nie docięłem. Kurde. Możesz ty. O, dobra, bo mi się wszystko porozlatuje tu. Dobra.
Źle go przycięłem i tak jest. Będę musiał pozbierać. No dobra. Na drugą stronę dziada. O, tutaj jeszcze trochę można pozbierać. O. Wszystko w tym oleju to się tak tego strasznie ślizga. To, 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 to. Mm. O. Żeś ty byłaś. Znaczy się robi, bo zimno jest. Ja nie mam webasto, bo to by nie, zna, nie zdało egzaminu na powietrzu. O. O. Się już tam rozlatuje ten, ten. Nie chcę, żeby mi całkiem się rozleciał. O. Dobra. O. Nie ma za czym oprzeć, jest. Dobra. O. No jeszcze tańczy sukin kot. O. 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 I o. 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 Panie. O. Jest podwójny, dlatego nie chciał wyjeść. Dobra. Teraz muszę iść po pensetkę i to wszystko pozbierać, bo palcami to na chwilę. Dobra, zebrałem. Idziemy zważyć. Gdzieś była jeszcze jedna rurka. A nie. Nie, to już tych rurek było trzy. Ech.
Dobra, cior z nią tam. O, spadła, panie. O. O. Dobra. Nie wiem, czy mi waga przytrzyma, bo ona coś... Bateria tu licha jest. sto czterdzieści gram, dobra. Równe dziewięćset gram z tego yy, trzeciego. Teraz jeszcze rozbierzemy pompę i zobaczymy, ile wszystko razem. Dużo stali będzie jeszcze. Dobra, wrzucamy go do tego. I zaraz ciachamy pompę. Kurde bele. Panie. Dobrze, że nie spadło na ziemię. Wyłaź ty. Dobra. Nie mam czasu tu układać śrubokrętów. Hop. Co tu jeszcze jest? Aha. U, panie sześciokąt. Klucza. Już mam. O, ciężko było, panie. Trzeba zwiększyć moc. O. No teraz to tak. No. Hop. Tu jakieś jeszcze. O, teraz znowu przechodź na zwykły. Takie pieprzenie kotka za pomocą młotka. Młotki gdzie? O. Hops. Hops. Teraz cięcie. Więc pauza. Wiecie. O, panie. No i dobra wiadomość jest taka, że pompa też miedziana. O.
Gdzie ta miseczka? O. Uch, ty kurde. O. No żeż ty z tymi kurtkami. Ja nienawidzę zimy. Wszystko to utrudnia człowiekowi pracę. Zobaczcie. Kurtkę po szlifierce. O, jak szlifierka daje. Hmm. Iskry robią swoje. Hop. I hop. O. I na wagę, panie. O. dwieście siedemdziesiąt pięć gram. Dobra. I teraz będziemy zaraz ważyć wszystko. O, panie. Hop. Tu jeszcze jakieś pojedyncze druty. A, tak. No, jeszcze do tego dojdzie tutaj kawałek mosiądzu jest, o. Dużo stali. Ilość stali dam w szorcie. O, panie. Zobaczymy, ile tego wyszło. Policzę średnio po trzydzieści trzy złote. No, u mnie Milbera ponoć już trzydzieści siedem. Bo mam już starowane pudełeczko. Chociaż nie, no tak to nie będzie dobrze. trzy czterysta plus minus trzysta pięć. No. To trzysta gram by trzeba odjąć. Nie mam takiej miski, żeby to wrzucić, no. Chyba że to, a nie, to... Kurde, o jest, panie. Jak nie ma, jak jest. O, zaraz ją starujemy. O.
trzysta dwadzieścia pięć. trzysta dwadzieścia pięć razy trzydzieści trzy wezmę. To jest sto trzy złote dwadzieścia dziewięć groszy. Z tym, że tu jeszcze będzie dużo stali. Także opłaca się pod warunkiem, że człowiek trafi na to, co potrzeba. No jeszcze mam yy, ten laptop gratis, dysk gratis, bo to tam nie liczyli mi za to. Jeszcze tu jest i RAM i wszystko. Tu trochę jest miedziuchy, także nieźle. A i stali będzie ze dwadzieścia kilo. A nawet więcej, bo jak wszystko trzydzieści ważyło, trzydzieści dwa nawet, no to tu jak jest trzy kilo, no to będzie. Jeszcze tutaj aluminium muszę podkręcić, ale to się zejdzie. To se będę dłubał już. Tu jest aluminium, o. Tu jest żeliwo. No i jakby człowiek nie, nie robił, to wyjdzie na tym. No. Także na dzisiaj to tyle. Na teraz to tyle. Nie wiem, czy na dzisiaj. Zobaczymy. I pozdrawiam wszystkich. Na razie.